Siemano, to Abes, witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś trzymam w ręku prawdopodobnie najlepszą nowość z zeszłego roku, najlepszą nowość dwa tysiące dwudziestego drugiego. Powerful Bulldogi, dwugramowe, triplexowe petardki. Czemu najlepsza nowość? W końcu takich dwugramówek wyszło masakrycznie dużo w tamtym roku. Dlatego, że te petardki dało się kupić za szesnaście siedemnaście złotych. Em, nie wiem, jak teraz będzie to wyglądać w styczniu, bo nagrywam to w grudniu, kiedy już, e, wysyłka w większości sklepów jest zamknięta, więc nie znam aktualnie, e, cen wszystkich. Najdrożej w necie znalazłem po dwadzieścia sześć złotych, co nie zmienia faktu, że dwadzieścia sześć złotych minus, e, kod tego sklepu to wciąż jest dużo taniej niż Big Bangi bez żadnych promocji, czy Pumy bez promocji. E, szesnaście siedemnaście złotych za paczkę dwudziestu, y, sztuk dwugramówek to świetna cena w aktualnych czasach, nie oszukujmy się. Big Bangi najtaniej latały po dwadzieścia jeden, Pumy po jakieś tam dwadzieścia pięć, e, na później na promocjach Big Bangi już kosztowały dwadzieścia pięć. Totalnie nie żałuję na razie zakupu tych petard po takiej cenie, jak powiedziałem. E, po siedemnaście złotych mam kilka ładnych paczuszek. E, C oczywiście posiadają. Produkcja Warpi S A jeden B, S Z A jeden B, kategoria trzecia, czterdzieści gram na opakowanie. E, z-, no, nie powiem, zaczyna się robić ciekawie. Jeśli po szesnaście złotych takie petardki ciągle, e, mogą schodzić z zyskiem, to myślę, że nawet jeśli wyrównają cenę swoją bez promki tam na jakieś dwadzieścia złotych, to i tak to może być hit, <laughs> szczerze mówiąc. Odpalamy pierwszego bulldoga. No, dwugramóweczka. Dobra dwugramóweczka. Bio-, biorę kolejnego. Oczywiście, czym by był taki test bez porównania. Mam do porównania na decybelomierzu, e, petardę Dum Boom dwa G, Big Bang dwa G, Puma dwa oraz C cztery z dwa tysiące osiemnastego roku, więc typowe petardki aktualnych czasów uważane za bardzo mocne. E, myślę, że będzie to dość fajne porównanie. Rzucimy sobie jeszcze jedną na luzie. A ja zapraszam Was jeszcze do linków w opisie oraz do wzięcia udziału w konkursie, który trwa aktualnie na kanale.
Ciekawie jest, nie powiem, że nie. Fajnie, że w końcu zaczęło coś wychodzić mocniejszego niż jeden gram czy <laughs> zero przecinek dwa grama. Ustawiamy sobie decybelomierz przed naszym kamieniem. To jest mała odległość, nie oszukujmy się. Ustawiamy C, maxa, to jest jakieś dwa i pół metra. Lecimy z pierwszym konkurentem naszym dzisiaj, pierwszym zawodnikiem, Powerful Bulldog. Odpalamy, uciekamy. Zobaczymy, jaki wynik wykręci. Piękna chmura dymu. sto siedemnaście jeden z tej odległości. Okej, okej, lecimy dalej. E, oczywiście, jeśli chodzi o bulldogi, trzeba podkreślić ich świetną jakość wykonania oraz no ląd. Widać, że to jest dobra albańska petardka, a nie jakaś tam chińska produkcja. Wiecie raczej, o co mi chodzi. E, idzie to odróżnić od razu. No dobra, teraz polecimy chyba z najsłynniejszą petardą tamtego roku, czyli z Big Bangiem dwa G. W sumie totalnie się nie dziwię, że był najsłynniejszy, bo trafił w taki moment rynku, kiedy, kiedy nie było takich petard za bardzo, niestety. Lecimy z naszym Big Bangiem. Zapalniczka. Odpalamy. Sprawdzę, czy jest max. Jest max. sto piętnaście dziewięć. Rozumiem, że strzelam z nich w trochę innym miejscu niż zwykle, ale jest to wynik trochę podpadający, szczerze mówiąc. No, nie strzelam z nich przy ścianie czy coś, jak większość pisze, że jest najlepiej. Oczywiście wynik będzie największy, większy wtedy, ale skoro każdą petardę porównuję w tym samym miejscu, to to jeden pies, kiedy, gdzie ją porównam. Teraz Puma dwa, Maxik oczywiście ustawiony. No i oczywiście no, Powerful Bulldogi są najtańsze z tych wszystkich opcji. sto piętnaście dziewięć równiutko. Zerujemy. Więc ten wynik Bulldoga wydaje się być bardzo dobry i szczerze mówiąc na ucho wypadł lepiej. Lecimy z dwa G Dum Boomem. Patrzcie, wyzerowany, żeby nie było, że taki wynik sam był, bo nie, nie wyzerowałem. Stawiamy dwa G. Oj, przewrócił się.
sto szesnaście osiem. Dobra. Teraz lecimy z C cztery. dwa tysiące osiemnaście myślnik osiem partia. E, tutaj flara ją zupełnie przewróci, więc ją tak czy tak postawię, żeby się nie sturlała. Zdecydowanie najmocniej. sto dziewiętnaście dwa. Widać przepaść. No i szczerze mówiąc, Powerful Bulldog oczywiście przy tym jeden przecinek dziewięć grama C cztery to wymiękł, ale patrząc na wyniki Pumy dwa i Big Banga dwa, no wypada nawet lepiej, jest tańszy i no moc teoretycznie większa i na ucho, i na decybelomierzu. E, można by się przyczepić pewnie do wyniku, że e, Big Bang wykręcił tam sto szesnaście, ale no tak jak widzicie, e, nie, nie było żadnej ścianki za tym kamieniem, e, więc myślę, że to jest w miarę okej wynik w takim miejscu akurat. E, wszystkie te wyniki konkurencyjnych dwa G, nie triplexowych, były w miarę podobne, także jestem w stanie uwierzyć w tą, w tą wyższość akurat Powerful Bulldoga. Zobaczymy. Idę po naszą ulubioną pokryweczkę oczywiście. Stanąłem w trochę innym miejscu niż zwykle, także musiałem się kawałek po nią przejść. Wpadła tutaj. Dobra, bierzemy ją, wymaltretowaną, ale ciągle służącą, konkretną, żeliwną pokryweczkę. Kładę. No i co ważne, Powerful Bulldogi również mają masówkę jak konkurenci. Możecie to sprawdzić na przykład w teście uśmiechola. Co tu taki mały płomień nagle? Wynik jak na dobre dwa gramy. Szczerze mówiąc, aktualnie za petardy, które bez problemu i to nie na jednym sklepie, tylko na kilku, dało się kupić poniżej dwudziestu złotych. To jest dziesiątka. Big Bangom dałem chyba dziewiątkę, z tego co wiem.
E, Big Bangi są naprawdę dobrymi petardami, nie da się tego zaprzeczyć. Co nie zmienia faktu, że Powerful Bulldogi są bardziej opłacalne. Są podstawowo tańsze, nawet nie licząc żadnych innych promocji. Ich podstawowa cena jest mniejsza niż Big Bangów. Dodatkowo moc porównywalna, jak nie większa, moim zdaniem większa. Na pokryweczce bardzo fajny wynik, na decybelomierzu bardzo fajny wynik. Podoba mi się, szczerze mówiąc, bardzo mi się podoba. Mamy dwudziesty, dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Ech, petardy zostały wykastrowane dziesiątki razy, więc w tych czasach moim zdaniem dziesiątka jest zasłużona. Trzymajcie się, cześć. No i co, zostawcie swoją opinię w komentarzu, chętnie ją przeczytam.